Witam, witam, witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku, w którym mamy typowanie, tak jak zresztą mówiłem, środa, czyli UFC. Bardzo ciekawe UFC, co by nie mówić, i nie dosyć, że ciekawa karta główna, to już karta wstępna wygląda fajnie. To jest UFC 310, Pantoja kontra Asakura. Nie wiem, czy była w ogóle kiedyś taka sytuacja, ale debiutant w UFC walczy o pas, więc nie wiem, czy to jest pierwsza z historii, ale na pewno pierwsza z kiedy ja coś takiego widzę. Oprócz tego naprawdę dojebana walka, łącznie będzie 33 zwycięstw w jednym oktagonie i 0 porażek, czyli Ian Machado Garry kontra Shavkat Rakhmanov. Bardzo ciekawa waleczka, waga ciężka, Ciryl Gane już kilka razy, chyba dwa razy przekładana, odwoływana kontra Aleksander Wołkow. To jest bardzo ciekawa walka akurat, bo ja tutaj widzę szansę Aleksandra Wołkowa, że on by tą walkę mógł wygrać. Bryce Mitchell powraca do oktagonu, Nate Landwehr i karta wstępna również wygląda dobrze, a przedwstępna jest w ogóle z bohaterem <clears throat> naszego kraju, czyli gdzie tutaj go mamy, Łukaszem Brzeskim. Tak jest, pierwsza walka w ogóle otwierająca o godzinie 12. Idealnie, idealnie, żeby sobie na live z Fame MMA przejść na UFC. Także tutaj również zajebiste waleczki, bo co by nie mówić, Michael Chiesa, Chris Weidman, zobaczmy sobie Dominic Reyes, Smith, Vicente Luque, Mansur Evloev, Aljamain Sterling. Aljamain Sterling to nie, przed chwilą był mistrz, a teraz bije się na karcie wstępnej do gali, w której walką wieczoru jest walka o pas kategorii piórkowej. Jest to dziwne, bo ta walka ze spokojem mogłaby się znaleźć na karcie głównej tutaj choćby za tą waleczkę. Nie wiem, dlaczego tak. <clears throat> Być może... <clears throat> O ja pierdolę. Być może przez styl Ewoliewa. <clears throat> Ja pierdolę, co się dzisiaj dzieje. Ale przejdźmy sobie do typowania. A wytypujemy sobie cztery waleczki i przejdźmy do pierwszej. W ogóle dziwne jest to, to czy dziwne. Wytypujemy sobie głównie walki, które są w kartach przedwstępnej i wstępnej, bo zaczynamy od Polaka, czyli Kennedy, to znaczy no, Kennedy Nzunku, czyli Nigeryjczyk, a Polak Łukasz Brzeski, 9-5 Łukasz Brzeski. Jego rywal rekord 13-5. No Łukasz Brzeski, wiadomo, jak wygląda jego passa w UFC. Jedno zwycięstwo, cztery porażki. Ostatnio przegrana z Nickiem Parkinem w rundzie pierwszej przez ciosy. Wcześniej jest wygrana <clears throat> z Walterem na punkty, dwa razy kończył, <clears throat> dwa razy kończył na punkty, a dwa razy kończył pokonany w pierwszej rundzie. No, bije się z zawodnikiem, który lubi walkę skończyć przed czasem, nie ma co mówić. Zresztą zobaczmy tutaj, to jest runda pierwsza, tutaj mamy przegraną, czyli split, przegrana runda pierwsza, wygrane runda druga, runda druga, runda trzecia przed czasem, split przegrana. Także jeżeli ma przegrać, to możliwe, że na punkty, ale ja tutaj tak szczerze, no niestety, ale jego porażki nie widzę. Wydaje mi się, że zawędruje jeden mocniejszy cios w okolicy szczęki Łukasza Brzeskiego i skończy się to dla Polaka nie najlepiej. Także ja tutaj sobie dam 2,5 poniżej. Dobry kursik 1,5. Jak na wagę ciężką to jest zawsze fajny kurs. Co by nie mówić. A my przejdźmy sobie do walki kolejnej. Czyli Temba Gorimbo, zawodnik Zimbabwe. To jest w ogóle ciekawe, no zawodnik Zimbabwe w UFC i na razie same sukcesy chyba. Nie, jedna porażka. Pierwszą walkę przegrał w UFC z AJ-em Fletcherem. Oprócz tego same wygrane. Jedna przed czasem, 3 na punkty. Także wygląda ciekawie, naprawdę, naprawdę dobrze zapowiadający się zawodnik. Naprzeciwko niego stanie Vicente Luque, zawodnik już porozbijany. Ostatnio wrócił wygraną z... A nie, przepraszam. Ostatnio to on przegrał z Jacqueline Buckley przez Ground and Pound w rundzie drugiej. I to było w 2024, w 2023 jeszcze wygrał z Rafaelem dos Anjosem. No a tak, no tak naprawdę to przez ostatnie 3 lata wygrał jedną walkę. Przegrana z no, przegrywał z naprawdę mocnymi gościami, bo Belal Muhammad, Geoff Neal. No tak, ale no lecą, lecą, lecą mu mocno. Tutaj lata też nie ma co mówić. Teraz będzie pojedynek. No ja tak naprawdę przewiduję, że dawno długo, to znaczy dawno, dawno było jego ostatnie zwycięstwo. Więc może być tutaj ciężko, ciężko. Tym bardziej, że jego przeciwnik to rzeczywiście na fali wznoszącej. Ja bym sobie tutaj postawił nie na Brazylijczyka, a na jego przeciwnika na kursie 1,64, tak jest. 1,64. No na punkty najprawdopodobniej wygra zawodnik Zimbabwe. A zobaczmy sobie też, 2,25 jest, że wygra na punkty. Ciekawe, ciekawe. No może gdzieś jeszcze powędruje jakiś cios i skończy to przed czasem, ale nie wydaje mi się. Także tą walkę sobie odpuścimy. Kolejna walka i to jest kolejna walka, o ile się nie mylę, z karty wstępnej. Tak jest, ostatnia walka karty wstępnej. Dominic Reyes, Anthony Smith. Anthony Smith to tak desperacko łapie się tych walk, ostatnio zauważyłem. Mimo że chyba średnio zależy na centralnie z wygranych i jakichś ambicjach sportowych, tylko na pieniądzach bardziej. Bo ostatnio miesza te wygrane z przegranymi. Wygrana z Wiktorem Petrino, to jest o dziwo, to jest o dziwo niesamowite. Był duże, duże zaskoczenie. Oprócz tego przegrana z Romanem Dolidze przez decyzję, przegrana z Kylem Rountree Juniorem, wygrana z Ryanem Spannem na split i powracający do oktagonu Dominic Reyes. Dominic Reyes ostatnio rozbił się w... Teraz, a to ja przegapiłem tą walkę z Dustinem Jacobim. Wygrana przez ciosy. Wcześniej tak, a wcześniej była ta z Ryanem Spannem porażka. 4 porażki z rzędu wcześniej. Dominika Reyesa, Ryan Spann, Jiří Procházka, Jan Błachowicz i Jon Jones. Także mocno. No ja sobie tutaj obstawię nie na zwycięzcę. A gdzie to jest?
Dominic Reyes 1,26. No Dominic Reyes raczej tę walkę wygra, tak mi się wydaje. Ale obstawię sobie 2,5 rundy poniżej. Ja jestem ciekawy, jaki jest kurs, bo może sobie osobno to obstawić. Dominic Reyes runda pierwsza 3,50. No jest to kuszące, bo no rozbity już jest bardzo Anthony Smith. Nie ma co mówić, to jest zawodnik wiekowy, który już swoje na ryj przyjął, można tak by powiedzieć. Mamy kurs 3,71. No, ciekawy tutaj może być. Ja się zastanowię na pewno nad tym kursikiem. Nad tym kursem się zastanowię, ale zaraz wam jeszcze sprzedam bonus, który doszedł w ogóle na Fame MMA na koniec tego typowania. To znaczy, no to będzie ostatnie, zamkniemy sobie tutaj, co wytypujemy i pokażę wam, co ja na pewno tam sobie za stóweczkę wjadę. Anthony Smith, Dominic Reyes po 2,5 poniżej, także to jest mój typ na tą walkę i walka ostatnia, którą sobie będziemy obstawiać, czyli Irlandczyk Ian Machado Garry kontra Shavkat Rakhmanov. Shavkat Rakhmanov ostatnio wygrana w rundzie drugiej, pod koniec rundy drugiej. Wygrana z Geoffem Nealem tam na ile to, no dosłownie na 40 sekund przed końcem walki. Bardzo, ale to bardzo krwawe walki daje Shavkat Rakhmanov, co by nie mówić, bardzo, bardzo. I na tego Ian Garry. Tutaj troszkę bardziej zachowawczo mi się wydaje podejdzie Kazach. Kazach, tak? Tak. Kazach do Irlandczyka. Bo tutaj mimo wszystko mamy, już będzie bardzo blisko walki o pas, o ile to nie będzie już... Nie, no to w sumie też wygrałem z Michaelem Page'em, może to być eliminator. Zresztą na pewno to jest eliminator, co ja mówię, bo miał się bić z Belalem Muhammadem Rakhmanov, a wskakuje Ian Garry, więc ten, który wygra tą walkę, będzie miał możliwość walki o pas. Ja sobie tutaj pójdę w jedną rzecz, bo jest w miarę dobry kurs, jak dla mnie to jest dobry kurs. Ian Garry szybko nie da się upolować, a 1,23 na półtorej rundy plus pierwsza runda to jest walka pięciorundowa, o tym też trzeba pamiętać, to nie jest walka trzyrundowa, to jest pięciorundowa, tutaj można przegapić sobie pierwszą rundę, iść na wyczucie, także fajnie. 1,23 za 5 dyszek 228 zł i 50 groszy, kurs 4,57, bardzo fajny kursik. Także to jest mój kupon na UFC, a przejdźmy sobie do tego jednego, o którym mówiłem, czyli mianowicie na Fame MMA. Na Fame MMA mówiłem, chodziło mi o tą walkę 1-8, 1-8, Kraken i Joker, <laughs> czyli cios z Marconiem na Gracjana Szadzińskiego. Gracjan Szadziński, który się porwał z motyką na słońce, jak dla mnie, ja rozumiem, że może ktoś nie za bardzo umieć się bić, tylko jest zasada, że po coś zostały stworzone kategorie wagowe na tym świecie, po coś zostały stworzone i między innymi dlatego zostały stworzone. Gracjan Szadziński ile może ważyć? 80 kg? 85 maksymalnie. Tyle waży cios, sam cios, a Natan waży ponad 100 kg. Nie ma chuja, że nie, razem to jest full MMA, oni razem w niego wlecą od pierwszej minuty, po prostu będzie podwójna garda i dojście do niego i obalenie. I to się skończy bardzo szybko. Szkoda, że nie można obstawić w ogóle, że to się w pierwszej kurwa minucie skończy.
Bo mi się wydaje, że tutaj pójdzie pierwsza minuta. No ale to, że to będzie runda pierwsza, to jestem prawie że pewny. 200 to jest łatwy mnożnik, 600 za stówkę, 300. Ja coś takiego sobie raczej obstawię za stówkę. No nie widzę innej opcji, nie widzę opcji, żeby Gracjan Szadziński zgasił już pierwszym ciosem któregoś z nich i poszedł po drugiego. W ogóle jestem ciekawy, jak to jest zrobione na przykład, że kurwa, bo dobicie dobiciem, no nie może oddobić jak kurwa jednego ten, jak jest jeszcze drugi zawodnik. No ale dla mnie to będzie szybki, szybki win ze strony Marconia i Ciosa, kurs 3-0. Także w tym odcinku, widzowie, to będzie wszystko. My widzimy się w sobotę. I do tego jeszcze dochodzi Babilon, będzie potężne typowanko na sobotę. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć.